Willa włoska, poza ogrodzeniami miast, poza murami. Rzadko kiedy ktoś mógł sobie pozwolić na to, żeby wykupić duży teren na terenie miasta, to musiał być bogaczem i zakładał wtedy wielki ogród. I te duże ogrody, one wciągały tą przestrzeń wokół, wciągały krajobraz, te góry, wzgórza, zachody słońca i tak dalej. Gdzieś, jeżeli było wyżej, to było widać z daleka morze. No były przepiękne i to były ogrody otwarte. I z tego się wykształciły ogrody publiczne, proszę Państwa, ponieważ już cesarze rzymscy, prawda, zdawali sobie sprawę z tego, że trzeba kokietować, prawda, ten naród czymś, żeby było w miarę spokojnie, prawda, żeby nie zdetronizowali. Wobec tego na przykład udostępniali swoje prywatne ogrody, najpierw tylko do zwiedzania, a później na przykład w testamentach ofiarowywali narodowi, albo wręcz tworzono specjalnie przestrzenie obsadzane roślinnością po to, żeby wszyscy ludzie mogli odpoczywać na łonie natury. Dlaczego? Dlatego, że człowiek jest stworzony do stałego obcowania z naturą, nie do życia w przetworzonym świecie, jaki my sobie fundujemy, czyli wśród betonów, kamieni, skałek, jakichś tam asfaltów i innych tego typu, prawda, rzeczy, tylko w przyrodzie, po prostu w przyrodzie. Więc tak się zaczęło.
Dlatego nie mamy klimatyzacji dzisiaj.
<laughs> Tak. I proszę Państwa, zresztą jak wrócę jeszcze do tego maleńkiego ogrodu w stylu, prawda, rzymskim, tego przydomowego, bo on najbardziej nas interesuje. Proszę sobie wyobrazić, że jedna z absolwentek naszych kursów, my tu prowadzimy kursy projektowania ogrodów między innymi, zrobiła projekt ogrodu właśnie antycznego rzymskiego dla swojego inwestora, który u niej zamówił przy maleńkim szeregowym domku. I powstał ogród antyczny teraz. Czyli ten antyk jest absolutnie do wykorzystania w tej chwili.
Klasyka.
Jak wygląda?
Jak wygląda ten ogród?
I zresztą, proszę Państwa, on się odbija stale i na okrągło w architekturze krajobrazu. Jak wyglądał taki typowy ogród rzymski? Więc jeżeli tak wyglądała miejska parcela, prawda? Tu był dom. Pierwszym maleńkim ogrodem było atrium. Atrium, które początkowo pełniło rolę takiego małego salonu, gdzie się przyjmowało również gości i tak dalej. Potem zarzucono ten zwyczaj, ponieważ to były maleńkie przestrzenie. Była to przestrzeń otwarta, niezadaszona i tu zbierała się woda deszczowa, prawda, słynna aqua pluvie, to się tak mówiło po łacinie, to jeszcze z rzymskiego prawa. I tu się zbierała woda,